Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku Studia News elektromobilni.pl. Zapraszam na krótki flash naszych wydarzeń. Wystartowaliśmy z akcją Każda Podróż Ma Znaczenie. Pozyskaliśmy na nią dofinansowanie od Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. To wysokozasięgowa kampania crossmediowa, której celem jest ochrona atmosfery i klimatu poprzez wskazywanie korzyści środowiskowych, ekonomicznych i społecznych wynikających z zakupu i eksploatacji pojazdów elektrycznych. Budżet kampanii wynosi ponad 2 miliony złotych i w okresie od września 2021 do czerwca 2022 ma wygenerować efekt środowiskowy w postaci 21 milionów osób, do których dotrze treść edukacyjna związana z elektromobilnością. Co ważne, landing page kampanii został osadzony w strukturze domeny elektromobilni.pl. Dzięki temu kampania internetowa, outdoorowa, radiowa, social media, a także artykuły w portalach horyzontalnych, ogólnopolskiej prasie, tworzone w ramach Każda Podróż Ma Znaczenie, kierują na stronę elektromobilni.pl, budując jej zasięg. Są już pierwsze efekty. Od momentu startu kampanii we wrześniu domena elektromobilni.pl odnotowała 53% więcej odsłon względem poprzedniego okresu. Kampania elektromobilni.pl była obecna podczas największego w Polsce Kongresu Nowej Mobilności, który odbył się na początku października w Łodzi. Organizatorom wydarzenia udało się zgromadzić rekordową liczbę 1000 uczestników. Podczas KNM stworzyliśmy strefę edukacyjną elektromobilni.pl, gdzie prezentowaliśmy kampanię oraz przeprowadzaliśmy wywiady z zaproszonymi gośćmi. Zresztą, zobaczcie sami. Ponadto podczas Kongresu Nowej Mobilności wystartowała pierwsza edycja konkursu e-Mobility Media Awards, powered by elektromobilni.pl, która wyłoniła dziennikarzy i marki, które prowadzą najskuteczniejsze kampanie informacyjno-promocyjne, edukacyjne oraz marketingowe na rzecz zeroemisyjnego transportu w Polsce. Przyznano w sumie 16 wyróżnień, 8 na podstawie analizy medialnej Press Service Monitoring Mediów i kolejnych 8 na podstawie zgłoszeń dokonanych przez stronę internetową elektromobilni.pl. Zwycięzców w kategoriach ilościowych wyłoniono na podstawie badania ale także rzetelnej analizy mediów, która objęła ponad 1100 tytułów prasowych, 5 milionów polskojęzycznych portali internetowych oraz 100 stacji radiowych i telewizyjnych. Po zakończeniu kongresu rozpoczęły się dwa kolejne wydarzenia: Manufaktura Elektromobilności oraz lot samochodów elektrycznych. Ponad 150 samochodów elektrycznych przejechało ulicami Łodzi. Pierwszy zlot EV Klub Polska przyciągnął rekordową liczbę użytkowników pojazdów zeroemisyjnych z całego kraju. Kawalkada przemieszczająca się przez miasto miała długość około 1,5 kilometra. Natomiast na scenie w Galerii Manufaktura można było posłuchać interesujących debat, prezentacji, wywiadów z przedstawicielami branży dotyczących zeroemisyjnego transportu. W ramach wydarzenia powstała innowacyjna strefa elektromobilni.pl, gdzie na ekspozytorach prezentowaliśmy zalety kampanii oraz partnerów. W ramach EV Klub Polska przeprowadziliśmy także badanie, w którym użytkownicy aut elektrycznych opowiedzieli o swoich doświadczeniach. Z raportu wynika, że aż 97% użytkowników samochodów elektrycznych w Polsce nie zamierza wracać do motoryzacji spalinowej. Raport dostępny jest na stronie klubu. EV Klub Polska oraz AutoPay podsumowali akcję Autostrada do Elektromobilności. Niemal 4000 darmowych przejazdów, prawie 19 ton zredukowanej emisji dwutlenku węgla i ponad 160 tysięcy przejechanych kilometrów. W przyszłym roku, w okresie wakacyjnym, również planujemy zwolnić kierowców EV za przejazd płatnymi odcinkami autostrad A1 i A4. Na stronie elektromobilni.pl dostępny jest już internetowy kalkulator dopłat dla przedsiębiorców w ramach programu Mój Elektryk Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Narzędzie pozwala w prosty i przejrzysty sposób sprawdzić cenę każdego całkowicie elektrycznego samochodu osobowego i dostawczego dostępnego na polskim rynku z uwzględnieniem dotacji. Wcześniej uruchomiliśmy także kalkulator dopłat dla osób prywatnych. W ramach kampanii kontynuujemy również cykl edukacyjnych artykułów, które są dostępne w zakładce Aktualności. W listopadzie nasze treści na Facebooku dotarły do 65 tysięcy osób. Posty uzyskały ponad 1400 reakcji i dołączyło do nas 370 nowych fanów elektromobilności. Natomiast na Instagramie dotarliśmy do prawie 19 tysięcy kont.
Zobaczmy, co słychać u naszych partnerów. W segmencie samochodów dostawczych Renault jest liderem w Polsce. Elektryfikacja tego segmentu rynku mogłaby przynieść realne korzyści ekologiczne i ekonomiczne. Ale to nie jest takie łatwe, bo liczy się zasięg, szybkość ładowania i ładowność. Renault w swojej ofercie ma użytkowe pojazdy elektryczne Master i Kangoo. Ale czy spełniają one warunki, jakie użytkownicy stawiają przed takimi pojazdami?
Tak, dzisiaj tego typu samochody mogą służyć do tak zwanych dostaw ostatniej mili, ale my chcemy iść jakby dalej. Chcemy, by te samochody były w użytkowaniu porównywalne z samochodami spalinowymi, czyli by można było je ładować, tankować tak samo krótko jak te samochody spalinowe i by miały takie zasięgi jak samochody spalinowe. I tutaj proponujemy uzupełnić napęd elektryczny napędem wodorowym. I taką ofertę właśnie w tej chwili przedstawiamy, Master z napędem wodorowym i to, co proponujemy, to cały system od produkcji czystego wodoru przez jego magazynowanie i dystrybucję, przez gamę pojazdów opartych właśnie na Renault Master, który będzie służył od przewozu osób do przewozu towarów z zasięgiem do 500 km i z możliwością tankowania około 5 mil.
Nowa Cupra Born jest żywym dowodem na to, że osiągi i napęd elektryczny idą ze sobą w parze. Co jeszcze wyróżnia to auto?
Cupra Born to nowe otwarcie na rynku samochodów elektrycznych. Z jednej strony to poważny wkład w ograniczenie emisji CO2 i wyjście naprzeciw europejskim regulacjom, a w tym samym czasie Born to model, który dzięki atrakcyjnemu designowi, swojej sportowej zrywności i zasięgowi ponad 500 km odpowiada na oczekiwania wszystkich kierowców, którzy chcą wziąć udział w elektrycznej transformacji i w tym samym czasie nie chcą iść na kompromisy. Chcą auta elektrycznego, ale z mocnym, wyrazistym charakterem. Wierzymy, że Cupra Born to auto, które wtłoczy prawdziwe motoryzacyjne emocje do świata elektromobilności i pokaże, że auta elektryczne nie muszą być nudne.
To wszystko na dziś. Do zobaczenia wkrótce.